Zmienić swój los. Nie samo chciało zmienić swój los. Zmęczony podróżą.
Przecież patriotami powinniśmy być nie tylko od święta.
Tak, to prawda. Czy zastanawiamy się nad polskim usytuowaniem w czasie i przestrzeni? Tym specyficznym miejscem na mapie Europy, który jest tłem dyskusji na temat wojen, powstań, solidarności, czy pytań o polską tożsamość.
Być może zachętą do rozważań na tak postawiony temat dla naszego poczucia stałości i trwałości w Europie winny dostarczać nam słowa naszego hymnu narodowego.
Przecież śpiewamy w nim, że jeszcze Polska nie zginęła, póki my żyjemy.
Gromadę błaznów wkoło siebie mając na pomieszanie dobrego i złego, choćby przed tobą wszyscy się kłonili, cnoty i mądrość tobie przypisując, złote medale na twą cześć kując, radzi, że jeden dzień przeżyli. Nie, nie bądź bezpieczny. Poeta pamięta, możesz go zabić, narodzi się nowy, spisane będą czyny i rozmowy. Lepszy dla ciebie byłby świt zimowy i sznur i gałąź pod ciężarem zgięta.
Mi przyjdzie polec tak samo, jak tyle tysięcy tysięcy. Poległo polskich żołnierzy za wolność naszą i sprawę. Ja w Polskę, mamo, tak bardzo wierzę i w świętość naszej sprawy. Ja w Polskę, mamo, tak bardzo wierzę i w świętość naszej sprawy. Dziś idę walczyć, mamo kochana, nie płacz, nie trzeba ci się tak jak ja. Serce mam w piersi rozkołatane, serce mi dziś tak cudnie gra. Tak strasznie dobrze mieć stena w ręku, śmiać się śmierci prosto w twarz, a potem zmierzyć, grać bez lęku, za kraj, za honor nasz. Tak strasznie walczyć, mamo kochana, nie płacz, nie trzeba ci się tak jak ja. Serce mam w piersi rozkołatane, serce mi dziś tak cudnie gra. Tak strasznie walczyć, mamo, może nie wrócę więcej, może mi przyjdzie polec tak samo, jak tyle tysięcy tysięcy. Może mi przyjdzie polec tak samo, jak tyle.
Nocą nikt zmęczonych butów już Nie ściga, a śpiące oko zdrajcy mnie nie wypatruje. Chroniony lasem, łanem zboża, Twą modlitwą, idę dziś, Bóg mi Ciebie podaruje.
Choć to nie kościół, a ja nie w ślubnej bieli. Klęczymy w deszczu, ziemia ciepło pachnie błotem. Przysięgę, póki śmierć nas nie rozłączy. Przyjmujesz, Panie, błogosławiąc nas błyskawic złotem.